Cześć, witajcie w pierwszym odcinku, jak zrobić odgłos sowy. Na razie tylko tyle, ale wiem, że będę robił kolejne odcinki. No więc zaczynajmy. Najpierw musimy mieć złożone ręce, o tak. Nie może być tutaj żadnego prześwitu, więc tak. Zobaczcie. Tak, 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 tak. Tutaj jest obok mój koteł. Widzicie go? Widzicie, piękny koteł. Nazywa się Madzia. Przywitaj się, Madzia. O, psa. To zaczynamy. To zaczynamy. Fuj, ona gubi sierść. Ja mam całe ręce od sierści. Dobra, zaczynamy. I każdym razem się to za pierwszy... Nie za każdym razem się to pierwszy raz, pierwszym razem udaje. Więc na razie to na tyle. Chciałbym, żebyście zostawili dzie- tysiąc lajków. Tysiąc. Tylko tysiąc. Kciuki w górę, łok- mistrzowskie łokcie, jak to mówił Karolek. No, więc y, do widzenia, że, więc tysiąc lajków i robimy kolejny odcinek.